Pedrinho. Po prawej strony zagrana piłka, tutaj blisko jest Pegasza, też próbował Goryla gdzieś tam teraz przejąć w walce z Jean Miguelem. Dobre przejęcie, będzie szansa na jeden do zera, no i mamy pierwszą bramkę. Miguel Pegacha po podaniu Lazarettiego, ale fantastyczne było to przejęcie. No ile właśnie robi ten wysoki pressing, to przejęcie futbolówki w strefie obronnej rywala. I jeden do zera Piast Gliwice prowadzi u siebie Miguel Pegacha. No i rozbieg, spore napięcie ta piłka teraz niewątpliwie na pewno dużo waży. Ostatnie uwagi od sędziego, no jak to strzeli Raszkowski, patrząc sobie prosto w oczy, kto wygra tą próbę nerwów, Jakub Raszkowski, lewa noga, no i bardzo pewnie. I mamy jeden do jednego, Piast Gliwice, Constract Lubawa. Można powiedzieć pierwszy kontakt z piłką Raszkowskiego, no ale to wiadomo, są specjaliści od pewnych elementów. Ładnie znalazł tu Claudinho do tego podania, no i teraz Everton do lewej strony, będzie szansa i mamy bramkę dwa do jednego. Cintra strzelcem tego gola, no ale dobrze to rozegrali. Claudinho dobrze się też ustawił, a Bruno Cintra idealnie umieścił w bramce piłkę. I aut dla Piasta. No i Piast może teraz wyprowadzić zabójczą akcję. Jest już Lazaretti. Lazaretti szuka miejsca. Koło niego Krizel. Pilnuje, żeby tą, tej piłki nie był w stanie przetransportować. No i Krizel dobrze się tutaj pokazał. Claudinho, ale nie najlepsze zagranie. Sporo chaosu. Teraz szansa i mamy dwa do dwóch. Miguel Pegacha robią to. Udało im się. Złe wyprowadzenie tej akcji przez Claudinho. Stracona piłka. I Miguel Pegacha.